Z nami Kamil Szeremeta, zaraz po zwycięstwie nad Howardem Cospolite w Nowym Dworze Mazowieckim. Kamil, mówiłeś przed tą walką, nie zamierzam się z nim bić, to raz, nie zamierzam mu oddawać pola, ale ja w ringu widziałem coś zupełnie...
Zamierzam się z nim bić.
Zamierzam się z nim bić, nie zamierzam mu oddawać pola, ale ja w ringu widziałem coś zupełnie innego.
Wiadomo, styl robi walkę. Myślałem, że go przepchnę, ale kondycyjnie i sercowo chłopak naprawdę coś naprawdę fajnego przyjechał tu nie tylko po wypłatę, ale naprawdę wygrać ze mną. Dał naprawdę z siebie wszystko, za co mu bardzo dziękuję. Mogliśmy razem z nim tutaj pokazać kibicom w Nowym Dworze Mazowieckim i przed telewizorami fajny, fajny taki boks, może 9 przyjęć, 10 oddania, no ale to myślę, że kibice lubią.
Ale trener ogólnie tak na gorąco zadowolony był z takiego przebiegu walki?
Andrzej Liczyk nigdy nie był zwolennikiem przyjmowania 9 ciosów, oddawania 10. Znacie go z ringów olimpijskich. Wiecie, jak boksował, tego mnie uczy. Każdy cios był w 100% jego celny. Przeważnie oczywiście, bo wiadomo, że wyżej pewnych rzeczy się nie przeskoczy, no ale dużo ciosów bił celnych. Uczy mnie tego samego, no ale tutaj jednak coś poszło nie tak. Zagryzłem zęby i chciałem, no, urwać mu głowę.
A kondycyjnie jak się czułeś, bo tak wyglądało, jakbyś przed delikatny kryzys przeżywał na przestrzeni od czwartej do piątej rundy i zastanawiam się, bo mówiłeś przed tą walką, że dużo zbijałeś wagi, czy to nie miało też wpływu na to?
Nie, ja wam powiem szczerze, że miałem dobrych sparring partnerów, 10-rundowe pojedynki toczyłem z trzema różnymi sparring partnerami. Dawali też z siebie wszystko, ale no tu Howard naprawdę pokazał serce. No ciężko było tutaj równo, ale powiem tak, bardzo dużo ciosów bił, ale to takie ciosy były chaotyczne, albo na gardę, tam z początku pierwszej fazy walki trafił mnie parę razy tymi podbródkami, ale tak naprawdę on nie ma uderzenia, ani razu tak naprawdę nie poczułem jego jakiegoś takiego ciosu, że mnie zamroczyło. Może nie wiem, to wyglądało inaczej, ale naprawdę z ręką na sercu mówię, że żadnego jego ciosu tak naprawdę nie poczułem. A nawet tam w trzeciej rundzie chyba go trafiłem podwójnym lewym na wątrobę, bijąc wewnętrznie i bijąc zewnętrznie, tym zewnętrznym go trafiłem. Ale to było pod koniec rundy, wiedziałem, bo to było już odstukane 10 sekund. Nie chciałem przyspieszyć, żeby się nie wystrzelać, bo wiedziałem, że on nie padnie na pewno w ciągu tych 10 sekund, więc wolałem troszeczkę tak jeszcze nie bić tak nonszalancko.
W ostatniej ósmej rundzie, tak już chyba na oparach, poszedłeś do przodu, zaskoczyłeś go w narożniku serią ciosów. Czułeś, że potrzebna ci jest taka efektowna końcówka, bo jak się później okazało, na kartach punktowych to twoja przewaga nie była duża.
Nie, tam u jednego sędziego wygrałem trzema rundami, u drugiego u dwóch następnych dwoma, 77, 75 i 78, 74 chyba, tak? Czy coś w tym stylu. No nie, naprawdę Howard pokazał serce, jaja.
No i tutaj fajne, fajne widowisko stworzyliśmy razem z Howardem, dziękuję mu za to. Na pewno po tej walce moja wydolność, moje doświadczenie pójdzie na pewno dużo, dużo w górę, bo walki, wygrywanie w pierwszych, w drugich rundach z Słowakami, z Węgrami czy z innymi Jurkami, to nic nie przynosi tak naprawdę. Tylko i wyłącznie dzięki takim walkom zawodnik może piąć się w górę w doświadczeniu.
Czujesz, że wygrałeś korespondencyjny pojedynek z Maćkiem Sulęckim? Wypadłeś lepiej od niego na tle tego samego rywala?
Nie zastanawiałem się, wiadomo, Maciek teraz jest w super średniej. Ja jestem w średniej, na sparingach szło mi dobrze, a nie wiem, jakby to poszło w walce. Na razie nie chcę rozkminiać, co by było gdyby. Patrzyłem jego walkę, też wyrównaną taką walkę stoczył, no może ja więcej tak jakby ciosów zadałem celnych. On za bardzo asekuracyjnie walczył, no wiadomo, styl robi walkę. Idąc w wymianę na pewno by z nim wygrał, widzieliście, trzymając go na dystans wygrywał, jak chciał się pobić, Howard go tymi cepami dyskotekowymi obijał. Nie było to potrzebne, wygrać wygrał Maciek, gratulacje, ja również wygrałem. Fajne na pewno doświadczenie, dużo zyskam dzięki tej walce.
Wiadomo, kiedy po raz kolejny możemy zobaczyć cię w ringu jeszcze w tym roku, czy już w następnym?
Daj Boże, 6 grudnia w Wieliczce, jeśli zdrowie pozwoli, promotor będzie chciał mnie wstawić, na pewno będę go namawiał na to, bo chciałbym stoczyć jeszcze jedną walkę, też z dobrym zawodnikiem, na pewno nie z Ogórkiem, z Jurkiem jakimś. No i chciałbym zawalczyć w tej Wieliczce 6 grudnia. Mam nadzieję, że kibice to również chcieliby mnie zobaczyć.
Okej, dzięki wielkie.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich czytelników Ring Polska. Dziękuję wszystkim kibicom z Białegostoku, którzy przyjechali tutaj dopingować mnie. Dziękuję również wszystkim kibicom nie tylko z Białegostoku, przed telewizorami. Dziękuję wszystkim sponsorom, panu Dieterowi Kamińskiemu z DMD, panu Romkowi z Roomstera, z Klejce Trade. Dziękuję wszystkim naprawdę sponsorom za pomoc finansową, dzięki czemu mogłem skupić się w 100% na treningach i wygraniu tego pojedynku.